Kupiłam sobie nowe karty Embracing the Shadow i powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem tych kart. Jak mówią, jaka piękna energia, jaka a, intensywna energia jest w nich zawarta. A, to widać, że to zrobiła osoba, a, bo ostatnio też kupiłam sobie runy, chyba na Amazonie, i jak przyszły, poczułam, że są puste. Powiem Wam, że bardzo dużo osób albo nie wiem, no jakiś film wykorzystuje A I do tworzenia chyba kart i a tam nic nie ma. A nawet nie wiem, jak to powiedzieć, były i nie mogę ich używać, a bo po prostu są puste? Jakby nawet nie wiem, jak to powiedzieć, ale jeżeli czujecie energię, to na pewno wiecie, o czym mówię. Wybierzemy sobie o, mm, uwalnianie tutaj oceny, nie bój się ciemności, nie jesteś zły albo dobry, jesteś człowiekiem i doświadczasz. No właśnie, piękne są te karty, piękne. Dobra, wybierzemy sobie trzy opcje. To może jest po prostu wiadomość dla kogoś, kto na to czekał, albo dla nas wszystkich właśnie, że jesteśmy tylko ludźmi, nie musimy być perfekcyjni, nie jesteśmy źli ani dobrzy. A to taka trochę mannas, jestem człowiekiem i nic co ludzkie nie jest mi obce. Ale zobaczmy, co nas blokuje. A co nas blokuje przed pójściem do przodu, co nas zatrzymuje w miejscu, co nie pozwala ruszyć dalej. Ja wyciągnę nam tylko po jednej karcie, dlatego że te karty są, nie wiem, tak głęboko na mnie działają. Um, zobaczymy, jaki będzie odzew, ale po jednej karcie. Dla opcji jeden, co blokuje dwa i co blokuje trzy. Co mnie blokuje przed ruszeniem do przodu? Opcja jeden, dwa, trzy. Mam nadzieję, że Wy już wybraliście. Zobaczcie, te, te karty nawet nie mają książeczki, nawet jest ona niepotrzebna. Ten, ta wiadomość umieszczona na tych kartach i te obrazki są niesamowite. Dobra. Opcja numer jeden. A tutaj jakby doświadczenie mm, niepewności. Um, To, że nie wiemy tego, co wydarzy się w, jakby w następstwie, w kolejnej rzeczy, to nie jest porażka. To jest właśnie dla Was, jest to opportunity, czyli szansa na, na to, żeby to zmienić, tak? Na to, żeby wprowadzić więcej energii. Czyli być może to, co Was blokuje, to jest to, że Wy boicie się tego, co przyjdzie, że Wy nie wiecie, co będzie dalej. Nie, wie, nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy ja sobie poradzę, nie wiem, czy ja mogę to zrobić, nie wiem, co będzie dalej. I to nie wiem blokuje Was przed działaniem. A tutaj jest powiedziane, żebyście spojrzeli na to z innej strony, że okej, nie wiem, ale jeżeli ja nie wiem, to ja mogę wprowadzić w to ruch, to ja mogę wprowadzić w to działanie, to ja mogę wprowadzić w to swoje możliwości, tak? I wtedy będę wiedzieć, bo ja coś robię, bo ja wkładam to w swoją energię. Więc zauważenie, że czegoś się nie wie, to nie jest porażka. To jest, to po prostu otwiera się cała nowa przestrzeń na waszą inwencję. Opcja numer dwa. Zobaczcie, jak wymowne są te karty. The Mask of Happiness, czyli maska e, wiecznie uśmiechniętej osoby, maska radości. Czy ukrywasz swoją sadness, swoją, swój smutek za wymuszonym uśmiechem? Autentyczność uzdrawia bardziej i głębiej niż unikanie czegoś. Czyli żeby pójść do przodu, musicie poczuć się tą osobą, którą jesteście. Żeby pójść do przodu, trzeba poczuć się autentycznym, trzeba być ze sobą szczerym. Trzeba pozwolić sobie na te różne właśnie smutki. Nie zawsze musisz być wesoła, nie zawsze musisz być um, silna, nie zawsze trzeba dawać radę. Nie zawsze trzeba się ukrywać za sztucznym uśmiechem. Jak jest źle, to jest po prostu źle. I bycie w tej autentyczności pozwoli wam też na uzdrowienie tej części, która, która tego wymaga. No bo zobaczcie, jeżeli my mamy dziecko, które w nas płacze, nasze wewnętrzne dziecko, które jest smutne i płacze, a my cały czas na zewnątrz uśmiechamy się sztucznie, to to dziecko nie przestanie płakać i ten smutek nie zostanie uzdrowiony. A kiedy my przyjrzymy się i zobaczymy, o matko, tam jest ten smutek, to dziecko faktycznie płacze. Jeśli my się pochylimy nad tym smutkiem, dlaczego jest mi smutno? Co powoduje, że jest mi smutno? Jaka jest przyczyna tego? I jeżeli my damy temu dziecku uwagę, damy sobie uwagę, To my jesteśmy w stanie to zmienić. Czasem wystarczy właśnie ta uwaga, przyjrzenie się, pozwolenie sobie. Mam prawo być smutny, mam prawo się czuć tak i tak. Mam prawo do swoich uczuć i swoich emocji. Chcecie pójść dalej? Odpuśćcie sobie bycie ideałem, bycie a, szczęśliwym na pokaz. Bądźcie autentyczni w sobie. Przyjrzyjcie się w sobie. Gdzie być może ukrywacie się. Może to jest tutaj jedna maska, może macie ich wiele. Um, jest książka. O matko. Mm, nie mam jej tutaj teraz, ale jest taka książka Pięć ran. Być sobą, pokonaj swoje pięć ran. Pięć masek, coś takiego. Jest taka czarna okładka z różą. Cienka książka, chyba dwadzieścia złotych zapłaciłam na Allegro za nią. Ktoś mi ją polecił i polecam wam, bo tak wiele o sobie można się dowiedzieć. Um, I też o traumach, które przeżywaliśmy i jakie maski zakładamy. Może to jest też informacja dla was. Opcja numer trzy. Efekt lustra. To, co frustruje cię w innych, jest refleksją tego, co masz nieuzdrowione w sobie. Czyli jeżeli na przykład, nie wiem, coś chcecie zrobić i ktoś was w czymś denerwuje, albo nie potraficie tego zrobić, bo ktoś po prostu się zachowuje tak, a nie inaczej, bo ktoś jakby a, tu mm, no, nie daje wam a, po prostu możliwości, to to, co was denerwuje w tych osobach, to jest to, nad czym wy powinniście popracować. Ludzie są naszymi lustrami. Ludzie są naszymi lustrami. Ludzie są tym, a, co najbardziej pokazuje nam, co jest w nas takiego, czego nie uzdrowiliśmy, czemu nie daliśmy wystarczającej uwagi, czemu się nie przyglądnęliśmy. I jeśli chcecie pójść do przodu, zwróćcie uwagę na najbliższe wasze otoczenie, co ono wam pokazuje, co was wkurza w tych osobach, które są wam najbliższe, co najbardziej. I wtedy to będzie informacja dla was, nad czym powinniście popracować, nad czym powinniście się pochylić, co dostrzec, co jakby załagodzić w sobie. Takie mam wrażenie, że tu jest właśnie taka potrzeba, że nie wiem, wkurza mnie, że ktoś non-stop jakby podnosi na mnie głos, ale czy ja tego głosu nie podnoszę?
Na przykład, rozumiecie? Spójrzcie na to w ten sposób. Wszystkiego dobrego. Pa.